Tymczasem bohaterowie sobie... Jedna drużyna se gra, a druga to se ogląda wiadomości, co się dzieje w Kaboom City, a reszta to se rozmawia. Także przechodzimy do Aerojosa i do kapitana, do kapitana Justiego. Lecimy. Czyli co? Kapitan Justice. No, no, słucham. Przyszliśmy, tu, przyszliśmy tutaj na sprawę. Jaką? A na to, jak mister King z profesorem K nadal są. A co siedzą? Ja im dałem suchy chleb. On tylko chleb je? Dokładnie. On tylko chleb je. Z profesorem K. Aha! Ej. No. Żeby tylko złoczyńców nie napadli na nas. Damy radę. Ja to jak zwykle wygrywam. Bo ty jesteś najlepszym bohaterem na świecie. No. Co oni tam rozmawiają? E! mister King! Szefie! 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 Co? Słyszałeś, co on powiedział? Jezus Maria, co? Co oni, co te zło, co te bohaterowie znowu mówili? Powiedział, że jak tylko my uciekniemy, no to nas napadną. Nic na nas nie na razie nie napadną. My, my będziemy większą armię będziemy mieli. Ale to... Ale Joff wygra znowu. Bzdura to jest. Nie słuchaj ich. O, no w sumie racja. No dobra, to my lecimy. Dziękujemy za informację. No. Co tam u nich? Pa. Nara. Pa. Na razie. Dawaj! Dawaj! Dawaj, Lewandowski, dasz radę! Dasz radę! O, oglądają se. Cześć. O, elo, pa co on gramy. O, Lewandowski gra. I love Jobs, chodź! O, Lewandowski tam jest. Okej. Sium. Uja. E, to ja tu usiądę. No cześć. No elo. Cześć. Co tam u ciebie? Okej. I co powiedział? Powiedział, że... Że u nich... U nich jak zwykle. Jedzą sam suchy chleb, a następnie to jedzą same. Same tylko chleby, a na sobie to strawę. <laughs> <laughs> Śmieszne to jest, no. Oby tylko na nas nie napadli. Gdyby na nas znowu napadli, to byśmy wygrali znowu. Bo my jak zwykle wygrywamy. Dokładnie, my tylko, my tylko wygrywamy. No. Obyś tylko ty kolejny raz wygrał. Jeśli pokonamy prof- profesora K i wszystkich złoczyńców, którzy są tutaj, to my będziemy królami. Nie! Aerozos będzie królem. No. Okej, czekaj, czekaj! Yes! Co? Wygrali! O ja. A to jak zwykle muszę stać. Tutaj. Ty. E. No. A tak w ogóle to co my będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj mamy dzisiaj sporo pracy, a my wolne... Ja to wolne mam. Jak to, Kitkacu? Jak ty to wolne masz? Normalnie. Wolt mi dał wolne. O ja. O, ho, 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 ho. A my to sobie oglądamy. Co tam dzieje się w Kaboom City? Ładna pogoda jest dzisiaj. No, dzisiaj jest szesnasta jedenaście. Ja zaraz idę. Zaraz idę do sklepu kupić coś. Co idziesz kupić? Picie. Chcecie coś? Okej, Lajro, zostaw przynieś e, Coca-Colę. Okej. Ja zaraz idę. Dopiero ja idę szesnasta dwadzieścia. Okej. To ja, to ja lecę jet, o tym jetpointem moim. Jetpackiem. Nara. Nara. On za dziewięć minut tam będzie. A trafi do nas. No. Hmm. Oby tylko ich tutaj nie było. E, złoczyńcy, pa jakie samochody? Ty, który bierzemy? O, ten na koniec, ten na koniec dawaj. Dobra, ale nas jest dzisiaj pięciu. No, no niestety nas pięciu jest. A tutaj jest, no pięć. Dobra, ja biorę ten, a ja biorę ten, ja ten, ja ten. A ja czemu ja zawsze słaby dostaję? Ej, uspokójcie się. Co to jest? O, bohater! Pa! My pięci jesteśmy! Co wy myślicie? Co wy myślicie? Że sobie się pojazd? To jest dla bohaterów! O, oh my god! O, o, tylko nie to. Już!
Aaa! Zaraz tutaj paralizatorem dostaną. Ty, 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 ty. Okej. A ten pojazd to tylko należy do mnie. Jadę do boha- bohaterów. Nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał i kliknąć łapek w górę.